Było sobie drzewo, które kochało małego chłopca. Chłopiec przychodził do drzewa codziennie. Z jego liści splatał sobie wieńce na głowę i udawał leśnego króla. Wspinał się po jego pniu, huśtał na jego gałęziach i zjadał owoce. Razem bawili się w chowanego, a kiedy chłopiec się zmęczył, zasypiał w cieniu drzewa. Chłopiec kochał drzewo. Kochał je bardzo. I drzewo było szczęśliwe. Mijał czas. Chłopiec był coraz starszy. I drzewo często zostawało samo. Wreszcie pewnego dnia, gdy chłopiec przyszedł, drzewo powiedziało: Chodź, chłopcze, chodź i wspinaj się po moim pniu, huśtaj się na moich gałęziach, jedz moje owoce, baw się w moim cieniu i bądź szczęśliwy. Jestem za duży, by się tak bawić, powiedział chłopiec. Chcę kupować sobie różne rzeczy i cieszyć się nimi. Chcę pieniędzy. Czy możesz mi je dać? Niestety, nie mam pieniędzy, powiedziało drzewo. Mam tylko liście i owoce. Weź, chłopcze, moje owoce i sprzedaj je w mieście. Tak zdobędziesz pieniądze i będziesz szczęśliwy. Chłopiec wspiął się na drzewo, zerwał owoce i zaniósł je do miasta. I drzewo było szczęśliwe. Ale chłopiec długo nie wracał. Bardzo długo. I drzewo było smutne. Aż pewnego dnia chłopiec wrócił. Drzewo zadrżało z radości i powiedziało: Chodź, chłopcze, wspinaj się po moim pniu, huśtaj się na moich gałęziach i bądź szczęśliwy. Jestem zbyt zajęty, by móc łazić po drzewach, powiedział chłopiec. Potrzebuję domu, by mnie chronił przed zimnem. Chcę mieć żonę i dzieci, dlatego potrzebuję domu. Czy możesz dać mi dom? Nie mam domu, powiedziało drzewo. Moim domem jest las, ale możesz ściąć moje gałęzie i zbudować dom. Wtedy będziesz szczęśliwy. Chłopiec ściął gałęzie i poszedł budować swój dom. I drzewo było szczęśliwe. Ale chłopiec długo nie wracał. A gdy wreszcie wrócił, drzewo było tak szczęśliwe, że ze wzruszenia nie mogło wydobyć głosu. Chodź, chłopcze, wyszeptało. Chodź i baw się. Jestem za stary i zbyt smutny, by się bawić, odpowiedział chłopiec. Chcę mieć łódź, żeby stąd odpłynąć, gdzieś daleko. Czy możesz dać mi łódź? Zetnij mój pień i z niego zrób sobie łódź, powiedziało drzewo. Wtedy będziesz mógł odpłynąć daleko i będziesz szczęśliwy. Chłopiec ściął pień drzewa, zrobił z niego łódź i odpłynął daleko.
I drzewo było szczęśliwe. Jednak niezupełnie. Upłynęło dużo czasu, zanim chłopiec wrócił. Niestety, chłopcze, powiedziało drzewo, nie zostało mi już nic do ofiarowania. Nie mam już owoców. Mam za słabe zęby, żeby jeść owoce, odpowiedział chłopiec. Nie mam już gałęzi, powiedziało drzewo. Nie będziesz miał się na czym huśtać. Jestem za stary, żeby huśtać się na gałęziach, odpowiedział chłopiec. Nie mam już pnia, powiedziało drzewo. Nie będziesz miał się po czym wspinać. Jestem zbyt zmęczony, żeby wspinać się po pniu, odpowiedział chłopiec. Szkoda, westchnęło drzewo. Pragnę ci coś ofiarować, ale nie mam już nic. Niestety, jestem tylko starym pniakiem. Nie trzeba mi wiele, powiedział chłopiec. Szukam tylko spokojnego miejsca, by usiąść i odpocząć. Skoro tak, powiedziało drzewo, prostując się na tyle, ile mogło. Stary pień doskonale nadaje się do tego, by na nim usiąść i odpocząć. Chodź, chłopcze, usiądź i odpocznij. I chłopiec tak zrobił. I drzewo było szczęśliwe.